Sny w domu wiedźmy to opowiadanie autorstwa Lovecrafta, którego głównym bohaterem jest Walter Gilman, student matematyki i folkloru na Uniwersytecie Miskatonic w Arkham. Gilman wynajmuje pokój w starym domu, znanym lokalnie jako Dom Wiedźmy, ze względu na jego związek z siedemnastowieczną wiedźmą Kezia Mason. Dom znajduje się w dzielnicy Arkham, która od dawna jest owiana złą sławą. Zbudowany w labiryntowym stylu z mnóstwem pokoi i wąskich korytarzy, dom jest miejscem pełnym mrocznych sekretów i niepokojącej atmosfery. Sam pokój Gilmana znajduje się na poddaszu i ma dziwnie nachylone ściany i sufity, które zdają się nie przestrzegać normalnych zasad geometrii. Gilman wynajmuje ten pokój z nadzieją na głębsze zrozumienie zarówno matematyki, jak i tajemniczych legend, które go otaczają. Walter Gilman szybko zaczyna doświadczać dziwnych snów. W tych snach pojawiają się Kezia Mason, wiedźma, która zniknęła z więzienia w Salem, oraz jej przerażający towarzysz, brązowy Jenkin, istota o wyglądzie hybrydy człowieka i szczura, z ludzką twarzą i rękami. Keziah i brązowy Jenkin są związani z ciemnymi rytuałami i paktami z nadprzyrodzonymi bytami, które pozwalają im podróżować między wymiarami. W snach Gilmana Keziah zmusza go do udziału w bluźnierczych ceremoniach i przerażających podróżach przez kosmiczne przestrzenie. Z czasem sny Gilmana stają się coraz bardziej realne i koszmarne, wpływając na jego zdrowie fizyczne i psychiczne. Spotyka także innych mieszkańców domu, takich jak Joe Mazurewicz, pobożny Polak, który ostrzega Gilmana przed niebezpieczeństwami czarnej magii, oraz Frank Elwood, jego przyjaciel, który zaczyna dostrzegać, że coś złowrogiego dzieje się z Gilmanem. Gilman zaczyna prowadzić badania nad historią Kezia Mason i jej związkami z okultyzmem, próbując znaleźć racjonalne wyjaśnienie swoich snów. Jego badania prowadzą go do tajemniczego trójkąta, którego Kezia używała do swoich podróży między wymiarami. Matematyczne teorie i ezoteryczna geometria stają się kluczowymi elementami opowieści, gdy Gilman odkrywa, że dziwne kąty w jego pokoju mogą być portalami do innych światów. Punktem kulminacyjnym opowiadania jest noc Walpurgi, kiedy sny Gilmana osiągają apogeum. Zostaje wciągnięty przez Keziah i Brown Jenkina do kulminacyjnego rytuału, gdzie widzi niewyobrażalne koszmary i staje w obliczu straszliwych istot z innych wymiarów. Wizje te są tak intensywne, że Gilman czuje, iż jego dusza jest na granicy zagłady. Jest świadkiem nieopisywalnych horrorów i starożytnych tajemnic, które przekraczają ludzkie zrozumienie. Następnego ranka, po nocy Walpurgi, Frank Elwood, który spał w tym samym pokoju, znajduje Gilmana martwego.
Jego ciało nosi ślady gwałtownej walki, a na szyi znajduje się głęboka rana, która wygląda, jakby została zadana przez szczura. W pokoju znaleziono także dziwny symbol trójkąta narysowany krwią. Śmierć Gilmana pozostaje owiana tajemnicą, a mieszkańcy domu są przerażeni i wstrząśnięci tym, co mogło wydarzyć się tej nocy. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Kolejne streszczenia książek w trzy minuty już wkrótce. Subskrybujcie i bądźcie na bieżąco.